Dajesz! Tak, dajesz!
Przebił się przez linię pomocy. Ostatnia szansa przed końcem czasu.
Przebił się przez linię pomocy. Ostatnia szansa przed końcem czasu.
Shaker, nie masz jeszcze dosyć tej gry?
Właśnie, wygrywasz za każdym razem, kiedy grasz.
Nie wiem, dlaczego ty w to grasz, bracie. Po co grać w wirtualny futbol, kiedy jutro będziesz mógł zmierzyć się z Nakamą w prawdziwym meczu?
Superliga 3000 jest taka sama jak prawdziwa piłka.
Sorki, Shaker. Gry nie robią na mnie wrażenia.
Piłka ucieka mu spod nogi. Stracił szansę.
Piłka ucieka mu spod nogi. Stracił szansę.
Przegrałeś.
To faktycznie przestarzała wersja, ale najnowsza ma być naprawdę rewelacyjna. Świetna grafika i super realistyczne efekty dźwiękowe. A tak. No i najlepsi zawodnicy na całym świecie. Już niedługo. Superliga 4000.
I'm finally here. My heart is pounding. 50,000 fans screaming. I can't get my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the 90, now I'm gonna be a fighter. 'Cause 1, 2, 3. Striker, striker.
Supa Strikas. Podkręć i wygraj.
O ja, Supa Strikas! Wielka buźka, normalnie aż mnie ciary przeszły. <laughs> Jestem Alex. Chętnie zarejestruję wasze ruchy do SL 4000.
Cześć, Alex. Shaker.
Uber super! Chcesz może...
On jest Shaker, nie Uber. Uber jest z żelaznych czołgów.
Ach, tak się tylko mówi.
Oj, przepraszam. Znaczy, przepraszam. Czasem zapominam, jak mówią ludzie w realu. Jesteście gotowi na wycieczkę?
No?
Yo, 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 siemanko, spięty Joe.
Fuj! Czy coś tu dziwnie pachnie, czy to tylko ping-pong?
Mówi się tenis stołowy, łosiu.
Domyślam się, że się znacie, panowie.
Chłopaki, poznajcie Spoko Johna, najlepszego na świecie gracza w ping-ponga.
Nie mów tak.
Wszystko, co ten gość wie o... właściwie to o wszystkim, podpatrzył ode mnie oczywiście.
Stary! Już dawno jestem ponad te amatorskie techniki. Jestem nowym królem rotacji. Twój styl jest nieświeży, luźny Joe. Wypadłeś z obiegu, ziomek.
Ha.
<clears throat> Zaczynamy wycieczkę. Idziecie, panowie? Tu są nasi programiści. Inteligentni mózgowcy, którzy tworzą nasze gry. Testerzy całymi dniami grają w gry i wcinają czekoladki.
Super! Chcę taką robotę!
A tutaj mamy studio nagrań. Zawodnicy Superligi oraz ich trenerzy użyczają swoich głosów do SL4000.
No, dobra decyzja. Nagrania w 3000 były dosyć cienkie.
Koniec gry! Przegrałeś! <laughs> Koniec gry! Przegrałeś! <laughs>
Ej, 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 okej, mniej więcej o to chodziło. A czy możesz powiedzieć to bardziej pogodnie, bardziej słonecznie?
Co? A co ja, pogodynka?
A po co te nerwy? Dobrze nam idzie. Wersja 346. Jedziesz.
Poddaję się.
A na koniec miejsce, gdzie dzieje się prawdziwa magia.
Supa Strikas?
W tym studio filmowym dzięki szybkim kamerom nagramy każdy szczegół waszych ruchów.
Każdy szczegół mówisz. <laughs>
Tak, o to mi chodziło! Genialnie, fantastycznie! Jeszcze raz, ale tym razem do mikrofonu, dobrze?
Witajcie w naszym wspaniałym studiu filmowym. Pozycja i wektor ruchu czujników na kombinezonach są rejestrowane przez specjalne kamery, a dane trafiają do tego komputera.
Wow, super!
Nieźle. Robi wrażenie.
O, proszę cię, Alex, nie nagrywajcie tylko tego, dobrze? Będzie wstyd.
Haha, nie martw się! Jedyne, co chcielibyśmy nagrać, to wszystkie klasyczne ruchy zawodników Supa Strikas.
Ja! Chłopaki, daliście czadu!
Tak jest, Mom.
Luźny Joe? Teraz ty.
Ile razy mam wam to powtarzać? Gry po prostu mi nie leżą i tyle.
Ta gra nie będzie taka sama bez filarów rotacji.
No nie wiem, bracie.
Och, zgódź się.
No dobra, dobra, zrobię to dla was.
Co ty tutaj wyprawiasz?
Ja...
A może mamy dziś przebieraną imprezę? Nie.
O, czuję się strasznie głupio.
Przestań. Nieźle w tym wyglądasz. Świetny kostium.
Dzięki. Ej, a może się zamienimy?
Serio?
Serio?
Ale tak serio, serio?
Serio, serio.
Ale...
Serio!
Przygotujcie się na pokaz różnych rotacji. Rotacja lewa. Rotacja prawa. Rotacja wsteczna.
Gdzie on się nauczył tak podkręcać?
Niesamowite zagrania.
Nie mogę się doczekać, aż umieścimy to w grze.
Rotacja awansująca.
Ja strzelam, ja strzelam! Albo lepiej ty strzelaj.
Luźny Joe, twoje podania są genialne!
Ha, dzięki, siostro.
Skąd właściwie wiecie, w którą stronę poleci piłka?
Trening czyni mistrza.
Chyba raczej trening, trening i trening czyni mistrza.
SL4000 będzie po prostu mega! Bardzo nam pomogliście!
Tak. To prawda, bardzo mi pomogliście, Supa Strikas. Patrzcie uważnie, oto cztery słynne rotacje luźnego Joe. Poznaj je, wychwyć je i przechwyć piłkę. Spodziewajcie się właśnie tych czterech zagrań. Oj, coś mi mówi, że zmieciemy Supa Strikas. <laughs> O, akurat teraz mi wyszedł śmiech.
Oto starcie Nakama kontra Supa Strikas na żywo ze stadionu Gashuku.
Te dwie słynne drużyny mają wyrównany poziom.
Ale jeśli ktoś może przechylić szalę na stronę swojej drużyny, to tylko Luźny Joe.
Król dośrodkowań. Oto i ono.
Shaker i El Matador czyhają na piłkę. Który z nich wykona strzał?
Co? O, Miko Chen odczytał ich zamiary.
Widzę, że następnym razem luźny Joe musi podać do mnie, co nie? Dajesz! Tak, dajesz!
Przebił się przez linię pomocy. Ostatnia szansa przed końcem czasu.
Przebił się przez linię pomocy. Ostatnia szansa przed końcem czasu.
Shaker, nie masz jeszcze dosyć tej gry?
Właśnie, wygrywasz za każdym razem, kiedy grasz.
Nie wiem, dlaczego ty w to grasz, bracie. Po co grać w wirtualny futbol, kiedy jutro będziesz mógł zmierzyć się z Nakamą w prawdziwym meczu?
Superliga 3000 jest taka sama jak prawdziwa piłka.
Sorki, Shaker. Gry nie robią na mnie wrażenia.
Piłka ucieka mu spod nogi. Stracił szansę.
Piłka ucieka mu spod nogi. Stracił szansę.
Przegrałeś. To faktycznie przestarzała wersja, ale najnowsza ma być naprawdę rewelacyjna. Świetna grafika i super realistyczne efekty dźwiękowe. A tak. No i najlepsi zawodnicy na całym świecie. Już niedługo. Superliga 4000.
I'm finally here. My heart is pounding. 50,000 fans screaming. I can't get my breath. The whistle sounding.
With every ounce of effort, every skill that I've got, I play the Super League's greatest, give 'em my best shot. Every minute of the 90, now I'm gonna be a fighter. 'Cause 1, 2, 3. Striker, striker.
Supa Strikas. Podkręć i wygraj.
O ja, Supa Strikas! Wielka buźka, normalnie aż mnie ciary przeszły. <laughs> Jestem Alex. Chętnie zarejestruję wasze ruchy do SL4000.
Cześć, Alex. Shaker.
Uber super! Chcesz może...
A on jest Shaker, nie Uber. Uber jest z żelaznych czołgów.
Ach, tak się